Nowa Toyota RAV4 2026 to samochód, który pokazuje, jak bardzo ten popularny SUV potrafi się rozwijać, nie tracąc swojego charakteru. Już od pierwszego spojrzenia widać świeży, bardziej dynamiczny design, który łączy nowoczesność z solidnością. Nowy pas przedni, ostrzejsze reflektory LED oraz poprawiona aerodynamika sprawiają, że RAV4 wygląda dojrzalej i bardziej prestiżowo, a jednocześnie zachowuje swoją terenową pewność siebie. To auto zaprojektowane z myślą o kierowcach, którzy chcą stylu, funkcjonalności i niezawodności w jednym pakiecie, bez kompromisów w codziennym użytkowaniu. Wnętrze Toyoty RAV4 2026 rok zostało wyraźnie dopracowane pod względem jakości i ergonomii. Materiały są przyjemniejsze w dotyku, lepiej spasowane i bardziej odporne na zużycie. Kokpit zyskał nowoczesny, ale nadal bardzo praktyczny układ, który ułatwia obsługę podczas jazdy. Centralny ekran multimedialny jest większy, działa szybciej i oferuje intuicyjne menu, w tym bezprzewodowe Apple CarPlay oraz Android Auto. Cyfrowe zegary prezentują najważniejsze informacje w czytelny sposób, a liczne schowki oraz przestrzeń dla pasażerów sprawiają, że RAV4 idealnie sprawdza się zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i podczas długich podróży rodzinnych, także z kompletem bagażu. Pod maską nowej Toyoty RAV4 2026 roku znajdziemy nowoczesne jednostki napędowe, które łączą dobre osiągi z niskim zużyciem paliwa. Szczególną uwagę zwracają wersje hybrydowe oraz hybrydy plug-in, które oferują płynną jazdę, cichą pracę oraz możliwość poruszania się w trybie elektrycznym na krótkich dystansach w mieście. Silniki zostały zoptymalizowane pod kątem emisji spalin, co czyni RAV4 bardziej przyjazną dla środowiska. Napęd na cztery koła dostępny w wybranych wersjach zwiększa pewność prowadzenia w trudniejszych warunkach drogowych, co docenią kierowcy mieszkający poza miastem lub często podróżujący zimą i jesienią. Nowe i zaawansowane systemy bezpieczeństwa to jeden z najmocniejszych punktów Toyoty RAV4 2026 roku, pakiet Toyota SAF. W codziennej eksploatacji Toyota RAV4 2026 rok przekonuje swoją praktycznością i niezawodnością. Wysoka pozycja za kierownicą zapewnia dobrą widoczność, a systemy parkowania ułatwiają manewrowanie w ciasnych miejscach. Bagażnik oferuje dużą pojemność i regularne kształty, co ułatwia przewożenie zakupów, sprzętu sportowego lub walizek. RAV4 została zaprojektowana jako auto na lata, dlatego producent postawił na sprawdzone rozwiązania techniczne oraz łatwą obsługę serwisową, co ma duże znaczenie dla przyszłych właścicieli oraz kosztów użytkowania. Toyota RAV4 2026 rok oferuje również szereg nowych funkcji zwiększających komfort jazdy. Lepsze wyciszenie kabiny, udoskonalone zawieszenie oraz możliwość personalizacji ustawień pojazdu sprawiają, że każda podróż jest przyjemniejsza.
Systemy wspomagające kierowcę działają płynnie i naturalnie, nie ingerując zbyt agresywnie w prowadzenie. Auto świetnie radzi sobie zarówno w mieście, jak i na autostradzie, a także podczas lekkiego offroadu, co czyni je bardzo uniwersalnym SUV-em dla różnych stylów życia, rodzin i aktywnych użytkowników, ceniących wygodę oraz bezpieczeństwo. Dzięki połączeniu nowoczesnych technologii, solidnej konstrukcji oraz sprawdzonej reputacji marki, RAV4 2026 rok pozostaje jednym z najbardziej rozsądnych wyborów w segmencie SUV, oferując wysoką wartość, długowieczność oraz satysfakcję z codziennego użytkowania przez wiele kolejnych lat, bez obaw o niezawodność i koszty. Model ten idealnie